Dodatkowe zajęcia dydaktyczne, staże i praktyki u przyszłych pracodawców, wycieczki zawodoznawcze oraz kursy potwierdzone certyfikatem, a wszystko to finansowane z funduszy unijnych. Zespół Szkół numer dziesięć w Wałbrzychu realizuje program Modernizacja Kształcenia Zawodowego na Dolnym Śląsku dwa, dzięki któremu uczniowie poszerzają swoje kwalifikacje. Podopieczni wałbrzyskiej budowlanki mieli okazję spotkać się z potencjalnymi pracodawcami, gdzie dowiedzieli się, jakie wymagania stawia im przyszłe życie zawodowe. Uczestniczyli również w wycieczkach do zakładów, w których obserwowali linie produkcyjne. Odwiedziny na uczelniach wyższych pozwoliły im z kolei zrozumieć między innymi proces wytwarzania betonu.
Mogą się przyjrzeć, jak wyglądają nowoczesne technologie, nowoczesne urządzenia, jeżeli uczestniczą w zajęciach praktycznych na uczelniach wyższych.
Uczniowie zespołu szkół numer dziesięć wzięli również udział w kursach zawodowych potwierdzonych międzynarodowym certyfikatem. Przedsiębiorstwa z regionu przyjęły ich również na dwutygodniowe staże, gdzie zdobywali niezbędne doświadczenie praktyczne.
Staże są związane przede wszystkim z kierunkami z branży budowlanej, ale również staże dotyczą architektury krajobrazu, technika ochrony środowiska i innych zawodów, które w naszej szkole młodzież tutaj uczy się i zdobywa jakby wykształcenie.
Projekt prowadzony przez Wałbrzyski Oddział Centrum Informacji Zawodowej i Doskonalenia Nauczycieli ma za zadanie podniesienie rangi szkolnictwa technicznego i zawodowego na Dolnym Śląsku. Dzisiejszy rynek pracy oczekuje na profesjonalnych i kompetentnych fachowców w różnych branżach.
Jest to dodatkowa, nowa szansa dla tych młodych ludzi, a kierunki zawodowe w tej chwili to są, używając oczywiście nowomodnego słowa, bardzo trendy.